Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o Kazimierzu Jagiellończyku, królu, który rządził w Polsce prawie najdłużej, bo dłużej od niego o 3 lata rządził tylko jego tata. Znany Wam być może Władzio Jagiełło, mąż Jadwini, naszego superkróla i władca, który ze swoim bratem Witkiem rozgromił Krzyżaków przebrzydłych w bitwie pod Grunwaldem. Kazio, jak i jego starszy brat Władzio, urodzili się, gdy tatuś był już dosyć stary. Historycy się sprzeczają, czy miał pod 70, czy pod 80. Na pewno był w wieku dziadków, a nie tatusiów. I dlatego Kazio i Władzio zostali w młodym wieku osieroceni przez swojego tatę Władzia Jagiełłę. Kazio to miał tylko 7 lat. Z racji tego, że był młodszym synem, to nie był tak bardzo przygotowywany na bycie królem Polski. Jeszcze w dodatku pan Zbyszek Oleśnicki, taki biskup krakowski, ważny bardzo, który wtedy się rządził w Polsce, nie przepadał za Kazikiem. Wolał Władka. Nie wiem dlaczego. Władzio więc w wieku 10 lat został królem Polski i rządził tak na niby, bo naprawdę to Zbyszek to robił głównie, a Kazio kilka lat później został w wyniku wielu knowań możnych panów litewskich i polskich wielkim księciem litewskim, gdy miał zaledwie 12 lat. I musicie wiedzieć, że Kaziowi dobrze tam na tej Litwie było. Zresztą obydwoje rodzice to przecież Litwini. I Jagiełło Władzio i mama Zosia jak najbardziej też. Kazio, gdy podrósł, ale wcale nie tak dużo, bo gdy nadal był nastolatkiem, świetnie sobie radził w rządzeniu Litwą i lubiany był przez Litwinów.
A może bym tak napisał wiersz o Litwie? Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak...
Zdrowie!
Zdrowie!
Zdrowie mości księcia!
Jak zdrowie? Chyba nie.
Może też dlatego, że tak tą Litwę troszkę od Polski oddzielał. Ale nie przez wszystkich był tak lubiany. Wiecie, że było 7 zamachów na życie Kazia?
Dziś wieczorem robimy zamach na księcia Kazika. Rycerzom nie wypada. To zdejmiemy zbroję.
I wydawało się, że już tak będzie. Władzio królem Polski, a Kazio księciem litewskim. Ale los, a raczej historia, okazała się przewrotna, bowiem starszy brat stracił głowę dla Turków i zginął, gdy miał zaledwie 20 lat w bitwie pod Warną. Dlatego wszyscy zaczęli na niego mówić Władysław Warneńczyk. Kazio miał wtedy lat 17 i myślą sobie możni panowie i w ogóle tak zwana szlachta cała.
Co teraz, co teraz? Kogo na tron tu mamy posadzić?
Bo musicie wiedzieć, że w Polsce tak się zrobiło, że to właśnie szlachta decydowała, kto ma tym królem zostać. Tak się ten zwyczaj, a z czasem prawo coraz bardziej umacniało. Pamiętacie może Ludwiczka Węgierskiego z tej opowieści? Jak musiał przekonywać szlachtę polską do tego, żeby jedna z jego córek, dziewczyna, została królem? I Ludwiczek dał przywilej z koszyka w zamian za zgodę na takie wywrotowe zdarzenie. To właśnie tak działało. I z jednej strony fajnie, bo się demokracja robiła, że ten król to nie był tylko taki jeden do rządzenia, ale z drugiej strony ta szlachta coraz rzadziej myślała o tym, żeby było dobrze dla całego kraju, dla wszystkich ludzi, tylko o tym, żeby było dobrze jedynie dla nich, szlachciców. Ale wracajmy do Kazia z tych skomplikowanych wywodów. Otóż on wcale się na ten tron Polski nie spieszył. Musieli go panowie możni różni, a także pan Zbyszek o to prosić bardzo. Dlaczego tak? A dobrze Kazikowi było na tej Litwie. A poza tym właśnie ta szlachta polska chciała od niego tych przywilejów, a przede wszystkim połączenia Polski i Litwy. A Kazikowi to się nie podobało. Nie miał zamiaru Zbyszka tak słuchać jak jego brat Władzio. Na początku jeszcze Kazio się tłumaczył, że może jego brat żyje, że może to nieprawda, że tę głowę stracił, trzeba poczekać. I wszyscy czekali, ale jak tylko ktoś wspominał, że może to kto inny by na ten tron Polski wskoczył, to Kazio mówił:
O nie, zabiję każdego, kto to zrobi.
W końcu po 3 latach bez królewia Kazio Jagiellończyk został tym królem Polski i nie przestał być władcą Litwy, której zostawił dużo wolności. Szlachta polska sobie miała rządzić u siebie, a litewska sobie u siebie. Kazik zrobił więc tak, jak chciał, nie połączył Polski i Litwy. Miały te państwa tylko wspólnego władcę i przez całe swoje życie Kazik wspierał tę zasadę. Polska i Litwa były połączone władcą, ale miały oddzielnie prowadzone swoje sprawy i z tego właśnie zrobiła się dużo potem Rzeczpospolita obojga narodów. Jest takie powiedzenie, uparty jak Litwin, i można powiedzieć, że Kazio taki był. A więc dobrze, mamy króla, czas na królową. I tu Kazik też się uporem wykazał, kręcił nosem na podsuwane mu różne panie. W końcu zgodził się na jedną Elżbietę, zwaną Rakuszanką. To dziwne nazwisko, mnie to bardzo ciekawiło, skąd się wzięło, więc się dla Was dowiedziałam. Wzięło się stąd, że Polacy wtedy tak mówili na Austriaczki, a na Austrię Rakusy, jak nazwa jakichś cukierków. A Elżbietka właśnie była Austriaczką z rodu Habsburgów. Może pamiętacie z opowieści o Jadwini, że ona miała dostać Habsburga na męża na początku, ale wtedy ten ród nie był jeszcze taki poważany, jak właśnie zaczął być za czasów naszego Kazika. Szybko tym Habsburgom poszło. 50 lat i bach, są influencerami Europy.
Przepraszam pana, czy pan z Habsburgów?
Tak, ale nie mam czasu, szukam odpowiedniej żony.
Elżbietka jednak poza nazwiskiem nie miała wtedy zbytniego powodzenia. Miała ciężkie dzieciństwo, bo rodzice ją osierocili. Mieszkała u wuja, który podobno jedzenia jej za dużo nie dawał. W chłodzie trzymał i ona chorowała bardzo w dzieciństwie i przez to miała skrzywioną sylwetkę. Twarz też nie była pierwszej urody i jak ją Kazio zobaczył, to wrednie się zachował. Naprawdę wrednie, bo chciał ją odesłać. Ale na szczęście ważni różni z jego otoczenia i może przyjaciele namówili, żeby tego nie robił, bo to nie wypada.
I hurra! Bo okazało się, że to super żona była. Bardzo, bardzo się kochali, wspierali przez swoje długie życia. A dla dynastii Jagiellonów najważniejsze nie było wcale to, czy sobie serduszka i buziaczki wysyłali, ale to, że Elżbietka urodziła 6 synów i 7 córek. I właśnie z tego znany jest Kazio, że jak tych synów i córki pożenił i powydawał za mąż, to się okazało, że we wszystkich rodach rządzących Europą płynie krew naszego Kazia z dynastii Jagiellonów. Zaś Elżbietka nazywana jest matką królów, bo aż 4 jej synów było królami, a jeden to został nawet świętym, miał imię po tacie Kazimierz. Tata Kazio podobno był bardzo surowy i lubił słyszeć, jak dziecko płacze, gdy nauczyciel na nie krzyczy. No nic fajnego, prawda? I wcale teraz nie mam ochoty powiedzieć, takie były czasy. A nauczycielem dzieci Kazika i Elżbietki był dość znany wśród opowiadaczy Jan Długosz. Kojarzycie może? Janek to zasłynął z tego, że kronikę napisał, czyli historię Polski, od samego Mieszka aż po czasy, w których żył.
Napiszę historię Polski, tak jak ja. Ojej, ale on miał łatwiej, bo ja mam 500 lat więcej do napisania.
Kazio jest nieco krytykowany przez niektórych opowiadaczy, że za bardzo zajął się tą swoją dynastią, czyli załatwianiem dobrych miejscówek dla swoich dzieci, a za mało Polską, Litwą, ich bezpieczeństwem i tym, żeby szły do przodu. I tak na przykład źle załatwił sprawę z księstwem moskiewskim. I chyba to prawda, bo się to księstwo rozrastało coraz mocniej i mocniej, że aż zrobiła się z niego potem Rosja, silna i jakże często niebezpieczna dla Polski i świata. Ale Kazio miał jeszcze na głowie Krzyżaków, bo choć jego tatuś Władzio Jagiełło zwyciężył ich pod Grunwaldem, to opowiadałam, że to zwycięstwo osłabiło Krzyżaków, ale nie zniszczyło zupełnie, a jeśli chodzi o ziemię, to nadal władali większością tych, które Polsce podstępnie i wrednie zabrali. Do naszego Kazia ta wojna z Krzyżakami, można powiedzieć, tak trochę przyszła.
Bo poskarżyli się poddani Krzyżaków, i to tacy bogaci kupcy, że oni nie chcą być podwładnymi tych Krzyżaków, tylko Polski, bo w Polsce jest fajniej, nie ma takich wysokich podatków, nie ma terroru jak u Krzyżaków. I Kazio przyjął tych poddanych do siebie i z tego właśnie zrobiła się wojna polsko-krzyżacka. Okazało się dość szybko, że Kazio nie był super wojownikiem, jak jego tata i brat. Widocznie w dzieciństwie nie lubił za bardzo w wojnę się bawić i niestety nie udało mu się za szybko tych Krzyżaków pokonać. Pierwszą bitwę pod Chojnicami to przegrał sromotnie, bo zupełnie się do niej nie przygotował. A pamiętacie, jak jego tata Władzio Jagiełło wszystko zaplanował i wymyślił przed bitwą pod Grunwaldem? Kazio zupełnie nie miał smykałki do takich spraw. Dlatego ta wojna ma taką nazwę Wojna trzynastoletnia, bo aż tyle lat trwała. Ale znów przypominam wam, że Kazio był uparty jak Litwin, bo mimo że tyle lat ta wojna trwała, była taka trudna, to on się nie poddał. Dał dowództwo odpowiednim ludziom i zwyciężył, no uparciuszek. Tak więc w sprawie rycerzy w białych płaszczach z czarnym krzyżem Kazio odniósł sukces. Niezwykle ważne jest to, że odzyskał Pomorze wreszcie po wielu latach, ale by się Łokietek ucieszył. Dzięki temu, że Polska miała dostęp do Morza Bałtyckiego i miała wpadającą do morza rzekę Wisłę, można było zboże z polskich i litewskich ziem Wisłą do portów łodziami dostarczać, a stamtąd zboże, a także inne towary szły w świat i nasz kraj się super rozwijał. Była moc! Dzięki temu dla Polski nadeszły złote lata. Naprawdę, wiek XVI, kiedy rządził syn, a potem wnuk Kazika, nazwano Złotym Wiekiem Polski.
Ale dlaczego złoty?
To było tak, że Polska była po prostu w wielu dziedzinach najlepsza. Tak jakby zdobyła złoty medal na olimpiadzie.
A wiecie, że Kazio jest właściwie jedynym polskim władcą, który został odznaczony najstarszym angielskim orderem, który to order nazywa się dość ciekawie Order Podwiązki. Wiecie, co to jest podwiązka? Kiedyś panie zakładały takie opaski pod kolanem albo na udzie i za ich pomocą podtrzymywały pończochy.
I taki właśnie order podwiązki wymyślił pewien angielski król. Ot historia potrafi być zaskakująca, a nasz Kazio taki order otrzymał. Nie udało mi się znaleźć żadnego opowiadacza, który by opowiedział, za co Kazio dostał ten order podwiązki. Może wam się uda, ale dowiedziałam się, że Kazio nie odebrał nigdy tego orderu, nawet żadnego posła nie wysłał po order. Taki był zajęty i krzyżakami, i zdobywaniem tronów dla dzieci, i tym, co mu się w kraju działo. A działo mu się dużo. Na przykład właśnie to za czasów Kazika wzmocniła się szlachta. Dzięki niemu właśnie, a dużo mniej ważni w rządzeniu byli ci najbogatsi, czyli magnaci. Niestety mieszczanie wtedy nie mieli szansy na wybicie się tak, jak to miało miejsce w innych państwach Europy, mimo że było wielu bogatych mieszczan w Polsce. To nie była tylko wina króla i szlachty, jak niektórzy mówią. Sami mieszczanie z tych najbogatszych miast, zamiast próbować walczyć o to, aby mieli udział w rządzeniu, to zajmowali się swoimi miastami i te największe miasta ze sobą rywalizowały, a nie współpracowały. To wtedy zaczęła rządzić szlachta i zrobiła się potem z tego Rzeczpospolita Szlachecka. Dzień dobry, witam serdecznie w radiu Opowiedz nam historię. Dzisiaj gościmy u nas ósmoklasistkę, pasjonatkę historii. Bardzo proszę, powiedz mi, co to jest szlachta?
Szlachta, moi drodzy, to grupa bogatych, grubych facetów siedzących na swojej ziemi i mówiących, co im się nie podoba.
Ojej. Mimo że Kazio tak długo rządził, to wcale aż tak długo nie żył. Po prostu wcześnie zaczął to rządzenie, bo miał 20 lat, jak został królem, a gdy miał niecałe 65 lat, zachorował dość mocno i zapytał lekarzy, czy da się go wyleczyć. I oni powiedzieli, że nie. To spokojnie stwierdził
Więc tedy umierać.
i umarł. Najpierw ustalił razem ze swoją żoną Elżbietką, że po jego śmierci syn Jan Olbracht ma rządzić Polską, a syn Aleksander Litwą. Wtedy już najstarszy syn Władek był królem Węgier i Czech, a nawet Serbii i Chorwacji, więc nie trzeba było mu tronu dawać. Uf, z głowy kłótnie braci, jak to za Piastów było, prawda?
Zatem umiał Kazio z Jagiellonów ładnie to poukładać wszystko, a Elżbietka mu dzielnie pomagała. Jej ulubiony synek to był Jan Olbracht i dlatego może koronę dostał polską. O tym Władku, co rządził Węgrami i innymi królestwami, to mówili, że kiepski z niego władca. Zupełnie nie był uparty jak Litwin, ani zbytnio zdecydowany i zaradny. Nazywano go Król Dobrze, bo na wszystko, co mu proponowano, mówił dobrze. Tak czy inaczej, przez to, że synowie Kazia siedzieli na tych tronach, to okazało się, że Jagiellonowie władają ogromniastym kawałkiem Europy. Niestety najpierw Janek Olbracht, potem Aluś poumierali, ale na szczęście był jeszcze jeden brat. Wydawało się przez długi czas, że on nic nie dostanie, a tu znów historia przewrotna. I Zygmunt został królem Polski na dość długo.
Zamek na Wawelu, słucham.
Dzień dobry, chciałabym mówić z królem Zygmuntem.
Z którym mamy dwóch.
Z tym starszym chyba.
Mówimy na niego stary.
Ale to już inna historia.
Już opowiedz nam historię, fajna jest.